Trzeba tym oczami patrzeć duszy, nie? Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Dlaczego tak jest, że niby tak wszyscy, zobaczcie, ile jest takich par, nie, które się kochają, nie? Które są, idą, przysiągają sobie wieczne, w ogóle wieczną miłość, nie? Idą do tego ołtarza i później jest, nie wiem, ten rok, dwa i nagle po 3 latach to się rozpada wszystko. Dlaczego tak jest? Nie ma czego? Nie ma Boga w tym, to jest jedna rzecz. Ale wiecie też dlaczego? Właśnie dlatego, że nie ma Boga, to wiecie, co jest zamiast tego? Jest egoizm. Jest totalne takie coś, że każdy szuka swojego, też w małżeństwie. Szuka, żeby jemu było dobrze, nie? Żeby żona spełniała jego oczekiwania, żeby było zawsze to, co jak jest, bo jak będzie zupa zasłona albo za zimna, no to będzie bardzo źle, nie? I tak dalej. I cały czas tak naprawdę w tym małżeństwie też jest walka. Walka o moje, że ja chcę, żeby było tak, żeby było, bo ja uważam, że tylko tak powinno być, nie? Ja mam takie zdanie, ja jestem taki sam, słuchajcie. Też uważam, że ludzie powinni być tacy, jaki ja myślę, że powinni być. Ja mam rację, nie, w takich sprawach. No, ja wiem, co jest, nie? Co jest dobre dla niego, dla ciebie, dla mnie i tak dalej. Tylko że wiecie, czym ja się różnię od, nie wiem, od ateisty, od człowieka, który pokłada w pieniądzu tylko swoje życie, nie? Ja tylko różnię się jedną rzeczą, tylko jedną. Tym, że ja postawiłem na Pana Boga, a On na pieniądze. I tylko tym się różnimy tak naprawdę. A wszystko inne to jest dopiero, wszystko jest tak naprawdę wtórne. Bo zobaczcie, Bóg mówi, że jest dwóch bogów na tym świecie. Jakich bogów? Nie można służyć dwóm panom, mówi Pismo. Bogu i mamonie, nie? I zobaczcie, jak to są różni bogowie. Bóg pieniądza jest Bogiem totalnie okrutnym. Skłania ludzi do morderstwa, do wszystkiego, nie? Do tego, że są gotowi zabić swoją matkę, sprzedać ojca, brata, siostrę do burdelu, za przeproszeniem mówię. Wszystko. Ludzie są w stanie zrobić dla pieniędzy wszystko. A Bóg, ten prawdziwy Bóg, jest Bogiem naprawdę delikatnym. Tym, który nie narzuca się na siłę, nie wchodzi tak naprawdę z kopytami do twojego życia. Ale powiem wam jedną rzecz, że nie można tak naprawdę w tym życiu, ja tego doświadczyłem, że budować na piasku, nie? Swojego szczęścia. Ja bardzo wiele lat szukałem siebie, szukałem szczęścia i tak dalej, ale Spotkałem kogoś. Ja myślałem, że to wszystko jest w moich rękach, ale kiedyś na koncercie właśnie w Jarocinie, tam usłyszałem to, że Bóg jest kimś innym niż ja myślałem, że to nie jest coś, jakiś wymyślona postać, jak Batman, jak Superman, tylko że gorszy, bo słaby i na tym krzyżu sobie wisi taki biedny, nie? I co ma moje życie do tego Pana Jezusa, który jest takim właśnie na tym krzyżu wisi? Czy On mi coś może dać? W życiu może mi pomóc taki słaby Bóg? To jest Bóg w ogóle? Ja chciałem, żeby Bóg to był taki, który mi pomoże w życiu, który mnie po prostu przeprowadzi przez to wszystko, nie? Weźmie za rękę i pójdzie, nie? Przede mną. Rozgoni tych moich wrogów, te wszystkie moje problemy i tak dalej, nie? To jest, że taki powinien być Bóg, nie? Taki jak ja myślę. I zobaczcie, że wielu tak z nas tak myśli, a Bóg zupełnie z innej strony przychodzi. On, zobaczcie, ja wtedy zrozumiałem na tym koncercie, że Bóg faktycznie umarł, ale umarł po to, żeby dać życie, żeby tak naprawdę pokonać śmierć. Zabrać te wszystkie grzechy, te wszystkie rzeczy, które tak naprawdę mnie niszczą. I zabrać to wszystko na ten krzyż i zmartwychwstać. I zmartwychwstanie to polega nie na tym, nie tylko na tym, że po śmierci kiedyś ja może tam zmartwychwstanę, a może nie, bo to wiadomo, co to będzie, ale że zmartwychwstały Chrystus już teraz działa. Zobaczcie, jak było w Wieczerniku. Oni siedzieli, apostołowie, którzy 3 lata chodzili przy boku Jezusa, nie? I nagle oni, jak dzieci, przerażeni, że Żydzi ich zabiją i po prostu się bali o swoje życie. Zamknęli się po prostu w izdebce i bali się wyjść. I przyszedł wtedy właśnie Duch Święty, czyli zmartwychwstały Chrystus, i dał im moc, słuchajcie, dał im taką moc, że wyszli na ulicę i zaczęli wołać, że Chrystus żyje, Jezus żyje. Zobaczcie, pamiętacie brazylijskich piłkarzy, którzy mają takie podwójne koszulki, jedne te firmowe, a drugie pod spodem mają białe koszulki z napisem Jezus. Kto to widział? No właśnie. Słuchajcie, i po co oni to robią? Żeby reklamować na proszek do prania? Albo jakąś coś? Nie, oni to robią, słuchajcie, zrywają tam tą koszulkę i cały świat wtedy widzi I love Jesus, nie? Albo po prostu Jezus. Bo oni nie mogą inaczej, bo ktoś, kto poznał Pana Boga tak naprawdę w swoim sercu, nie może milczeć o tym. Nie może. Dlatego my jeździmy właśnie po więzieniach.
I naprawdę to nie jest takie łatwe wcale. Ale wiem, że naprawdę nie ma innego wyjścia. Ja mam w domu dzieci, które też powinienem, nie wiem, się może więcej zająć, powinienem, staram się ile mogę, nie? To znaczy może nie ile mogę, ale są takie dni, że po prostu wyjeżdżamy z Adamem, bo takie coś mi Pan Bóg dał do serca, nie? Żeby jechać z dobrą nowiną do tych ludzi, którzy są w więzieniach, nie? Albo w poprawczakach. Byliśmy w takim poprawczaku, gdzie ludzie siedzieli, tam siedzą chłopaki od 16 do 20 roku życia. Mordercy, gwałciciele. Ale co to znaczy mordercy, gwałciciele? Oni nie są tacy zawsze. On zrobił tą zbrodnię, kiedyś zabił albo zgwałcił, ale teraz, ale nie to, on tego nie robi codziennie. On po prostu kiedyś zrobił to. I całe życie teraz siedzi i pokutuje za te 7, na przykład 7 lat siedzi, a potem przechodzi do normalnego więzienia, nie? I ma szansę albo przyjąć to przebaczenie Boga i dostać nowe życie, albo będzie cały czas albo udawał, że tego nie było, albo po prostu mówił, że jest niewinny, bo tam też wielu jest takich, którzy mówią, że siedzą za niewinność, nie? Dlatego jakby mieli, tylko nie mają, czego nie mieli? Dzisiaj już chyba mówiłem o tym, że trzeba, żeby nie iść do więzienia, to trzeba co mieć? Alibi trzeba mieć, nie? Oni mają, ale mówią, że to jest jakiś tam po prostu zbieg okoliczności zły, nie? I powiem wam, że jak ktoś tego Jezusa poznał w głębi serca i powiedział, tak jak ja kiedyś, nie? Bo ja pochodzę z rodziny niewierzącej, nie byłem chrzczony, nie byłem w ogóle w kościele, nie chodziłem na religię i tam usłyszałem te słowa, że właśnie Bóg jest tym, który ma moc, który zmartwychwstał i teraz może dojść do każdego człowieka, do wnętrza każdego człowieka, więc wiecie jak, bo ludzie mówią, ale jak może Bóg do każdego pójść? Zobacz, jak stoisz i patrzysz na słońce, to to słońce bije, grzeje tylko ciebie, widzisz całe słońce i ono jest dla ciebie tylko, nie? I tak każdy człowiek tak może pomyśleć. I Bóg też jest tak, że On jest cały dla ciebie, tylko i wyłącznie, nie? To tylko Bóg może takie coś. I On, jak wielki wojownik, będzie walczył do końca o twoje życie. Delikatnie, ale będzie walczył. Tak, żebyś był zbawiony i była zbawiona. To jest niesamowite, to co dzisiaj mówił Ksiądz Bartek właśnie w kazaniu, że Bóg nie jest policjantem, jakimś sędzią, jakimś księgowym, który wylicza nasze grzechy. Zobaczcie, to jest niesamowite, że to nie jest tak jak w religii się mówi, we wszystkich religiach, że trzeba przejść jakąś drogę, zasłużyć sobie, ileś tam wykonać dobrych uczynków. Nie. To jest Bóg, który chce, żebyś ty był zbawiony. I On chce, Jemu zależy na tym przede wszystkim, żeby przyjść i powiedzieć, słuchaj, no Rysiek, nie wiem, Adam, Ewa, ja chcę, żebyś ty była ze mną w niebie. I żebyś ty, o rany, jakby to powiedzieć, zdjęła te okulary demona na ten świat, gdzie tylko widać to, co jest na zewnątrz właśnie, że ktoś jest bogaty, biedny, że tylko widać te pozory, które świat, tylko ciało, ciało, ciało tylko widać, nie? Jedni są piękni, tam świetnie zbudowani, mają pieniądze i tak dalej, ale to są tylko te po prostu okulary takie zewnętrzne, bo jest potem cały duchowy świat, jest potem życie wieczne. Ile my tutaj żyjemy? 60, 70 lat, 80 góra. Moja babcia żyła 101 lat, słuchajcie. To było coś. Ale tak naprawdę mam kolegów, którzy właśnie po narkotykach już około 20, słuchajcie, kolegów moich nie żyje. Nie? I to w bardzo, bardzo młodym wieku. Mój największy przyjaciel zmarł w wieku 22 lat, nie? Po prostu przedawkował. Przedawkował heroinę. I powiem wam, że Bóg nie chce, żebyś ty cierpiał, żebyś ty cierpiała, żebyś był, naprawdę, żebyście byli szczęśliwi. I tylko On może to zrobić, bo On ma moc. On ma tą moc, niesamowitą moc, że możesz przejść przez życie. Zobaczcie ile, ja już to mówiłem dzisiaj, ile sztormów was jeszcze czeka w życiu, ile burz, ile różnych sytuacji. I przez te sytuacje naprawdę może cię Jezus przeprowadzić. Razem z Maryją, nie? Można też do Maryi prosić, bo ona jest pełna Ducha Świętego i ona jest współzbawicielką, tak można powiedzieć, bo ona naprawdę wycierpiała to wszystko i Bóg się nią posłużył, żebyśmy my mogli być zbawieni. Nie? Ona przyjęła to na siebie, żeby gdyby ona nie powiedziała fiat i nie była też pod krzyżem, żeby nie widziała tej męki swojego syna, który umierał na jej oczach, po prostu byśmy tego nie mieli wszystkiego. Nie? To jest niesamowite. I powiem wam, że Jezus kocha cię tak jak nikt, nawet tak jak nie twoja matka, jak ojciec, jak twój, nie wiem, narzeczony, mąż. To jest ktoś, kto cię stworzył tak naprawdę i zna twoje najintymniejsze rzeczy, których byś nie powiedział, nie powiedziała najlepszemu przyjacielowi, nie? Jemu możesz wszystko powiedzieć, bo tylko tak naprawdę on cię zrozumie w twoich szukaniu, w twoim błądzeniu, w twoich wszystkich tych niepewnościach, w jakichś twoich grzechach też. Tylko On może ci to naprawdę odebrać i zabrać i pomóc, nie? I to, co właśnie mówił dzisiaj Bartek, bardzo mnie to poruszyło dzisiaj, to co mówił ksiądz Bartek na homilii, nie? Że właśnie, że mamy tego Boga, który jest po naszej stronie, słuchajcie. Świat tego nie widzi. Świat jest ślepy i nie chce tego widzieć w ogóle. To jest niesamowite, zobaczcie, że trzeba mieć pewne okulary, żeby zobaczyć tą rzeczywistość, nie? Bo ktoś może powiedzieć, no ale ja miałem takiego księdza, który mnie tam molestował i coś tego i już koniec, nie będę nigdy chodzić do kościoła, nie? Ale czy tak naprawdę jak kupisz buty jakieś po prostu chińskie, które się rozpadną po dwóch dniach, to już w ogóle